Jest mi bardzo miło zaprosić Państwa na najnowszą wystawę w naszym muzeum. Jest to wystawa poświęcona pracom pana Krzysztofa Okonia z Krakowa i prezentujemy na tej wystawie malarstwo na szkle, nietypowy, nietypowa forma wypowiedzi, nietypowy artysta, ponieważ Krzysztof Okoń z wykształcenia jest muzykiem, znakomitym wiolonczelistą o międzynarodowej sławie, ale jako bardzo młody człowiek wygrał konkurs dla uzdolnionej młodzieży i dostał stypendium do Włoch. Tam, ponieważ był z tej części Polski, czyli Kraków, Zakopane, gdzie to malarstwo na szkle było bardzo popularne, często kupował obrazy i woził do swoich włoskich przyjaciół. W którymś momencie doszedł do wniosku, że spróbuje sam namalować własne obrazy i od tego się zaczęła jego przygoda. Wystawa Mój Świat, Moja Modlitwa oczywiście ma za główny temat wydarzenia religijne, ale jak Państwo widzą, nie tylko malarstwo jest na tej wystawie, ale także rzeźby, ponieważ artysta, jak mówiłam, muzyk, próbował znaleźć nowe formy wyrazu dla pasji, dla swoich zainteresowań i ucieka się także do rzeźby, tworzy podobno także grafiki, których myśmy nie widziały, ale w biografii ma i tego typu wydarzenia.
Wystawa została podzielona na cztery części. Stary Testament, w drugiej Boże Narodzenie, w kolejnej dzieje Chrystusa ze szczególnym naciskiem na sceny pasyjne, a całość zamykają święci pańscy.
Artysta podejmuje różne tematy biblijne, jednak są takie, do których wraca szczególnie często, ukazując je za każdym razem nieco inaczej. Dlatego na wystawie zobaczymy kilka snów Jakuba czy świętych Franciszków. Jednak ponieważ jesteśmy w czasie przedświątecznym, skupimy się na największej grupie obrazów, czyli Bożym Narodzeniu. Jest to scena dominująca w tym zespole, jednak to, od czego zaczyna się cała historia, to zwiastowanie. Znajdziemy tu również pokłon Trzech Króli oraz ucieczkę do Egiptu. Nad wszystkim unoszą się anioły, tańczące, grające na instrumentach, śpiące, o skrzących się złotem skrzydłach. I właśnie ta świetlistość wynikająca z techniki, w jakiej tworzy artysta, oraz charakter nieco ludowy, nieco szagalowski, sprawiają, że wśród tych obrazów można odpocząć od zgiełku i przenieść się do innego świata.
Malarstwo na szkle nie jest prostą techniką. Po pierwsze, yy, ludowi artyści przygotowali sobie szablony i to w pewnym kanonie się mieściło, natomiast yy, pan Krzysztof Okoń maluje z ręki, maluje a vista i trzeba zacząć od tego, co jest widoczne od przodu, jak gdyby, czyli od kreski. Kreskę można nanieść pędzlem, można nanieść piórkiem i potem wypełnia się pierwsze plany, a na samym końcu właśnie te wszystkie tła i wszystkie te przedmioty, które miały się pokazać z tyłu. Na dodatek nie bardzo są możliwe poprawki, ponieważ no, współcześni artyści używają farb akrylowych i nie ma tutaj problemu z wszystkimi metalami, czyli złotymi elementami, miedzianymi, srebrnymi, ale kiedyś, żeby uzyskać taki efekt, podkładano po prostu złotka albo sreberka, czyli normalne folie, żeby uzyskać właśnie ten efekt błysku w obrazie i żeby on był widoczny na dodatek, wydrapywano tą wierzchnią warstwę i po prostu przez szkło prześwitało właśnie te wszystkie podkłady. Malarstwo na szkle jest także wrażliwe na wilgoć. Kiedyś używano jako rozcieńczalnika do pigmentów gumy arabskiej albo żółtka jaja kurzego, czyli to były typowe tempery. I trzeba było zabezpieczyć koniecznie przed wilgocią, bo oczywiście szkło jest śliskie i przy większej wilgotności mogły te wszystkie farby i kolory spłynąć. Więc jeszcze raz, zaczynamy od obrazka rysowanego, potem wypełniamy go kolorami. Te, które widać na początku, muszą być położone, najbliżej nas położone muszą być na początku i potem kolejne tła, perspektywa uzupełnienia. Jeżeli nie odpowiada nam kolor lub chcemy go dopełnić, to też możemy właśnie tą wierzchnią warstwę wydrapać i wtedy dopiero położyć kolejny kolor.
Dziękujemy za obejrzenie filmu i zachęcamy do obserwowania nas na naszych mediach społecznościowych oraz oczekiwania na kolejny film na naszej stronie. Mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku i będą mogli Państwo podziwiać tę wystawę na żywo.